W ramach akcji Pamiętamy o bohaterach białostoccy harcerze posprzątali na osiedlu Bacieczki grób jednego z żołnierzy poległych w walkach o Białystok z bolszewikami w 1920 roku. W ten sposób harcerze świętują Dzień Wojska Polskiego i 100. rocznicę Bitwy Warszawskiej. Piotr Pliszka.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
O Janie Staweckim wiemy niewiele. W wieku 25 lat zginął podczas walk w Białymstoku z Armią Czerwoną, która cofała się spod Warszawy w sierpniu 1920 roku. Pamięć o nim i o innych żołnierzach, którzy swoje życie oddali walce o wolną Polskę, pielęgnują białostoccy harcerze.
Swoją postawą pokazali, że Bóg, honor, ojczyzna to nie są ich tylko puste słowa i że jednak potrafią poświęcić najwyższą cenę za to, żeby po prostu nie walczyć.
Upamiętnić tego żołnierza, który walczył w Bitwie Warszawskiej. Po prostu chciałam mu oddać cześć.
O grobie Jana Staweckiego wie niewielu białostoczan. Na co dzień opiekują się nim okoliczni mieszkańcy, którzy postanowili odnowić miejsce jego pochówku.
Oni tutaj przychodzą, opiekują się tym miejscem, ale też i właśnie harcerze. Już od wielu lat tutaj chociażby śmieci zbieramy.
Harcerze podtrzymują wartości swoich poprzedników, którzy 100 lat temu walczyli z bolszewikami.
Harcerze tłumnie stanęli w szeregi, ale nie tylko z bronią w ręku, czy jednostki pomocnicze, czy w szpitalach, czy organizowanie pożywienia.
W ramach akcji Pamiętamy o bohaterach harcerze odwiedzają groby poległych żołnierzy, takie jak ten, które są mniej znane wśród mieszkańców Białegostoku i przywracają o nich pamięć.
O obrońcach naszych polskich granic.
Piotr Pliszka, Obiektyw.